Cześć, z tej strony Scarlett, witam Was na moim kanale. Dzisiaj zajmiemy się przeglądem dwóch najnowszych kolekcji do The Sims 4. Z tego co kojarzę, to chyba to też są kolekcje, które powstały we współpracy z Simstuberami. Natomiast no nie jestem tego w 100% pewna i od razu Wam się tutaj przyznam, że ja w ogóle nawet nie wiedziałam, że te kolekcje mają wyjść. Szczerze byłam totalnie zaskoczona, jak to zobaczyłam, że to jest w ogóle już. No ale z racji, że mój kanał jest kanałem simowym, a ja Wam tutaj pokazuję zawsze te nowości, które wyszły do The Sims 4, to i dzisiaj się tym zajmiemy, czyli nowoczesne zacisze i ogród na stole. Ta nazwa jest jakaś taka dziwna. <laughs> Jakiś ogród na stole. Nie wiem, dziwnie. Nawet nie wiem do końca, czego się tutaj spodziewać. Sprawdzimy sobie, jak to wygląda. Sprawdzimy sobie, jak to wszystko właśnie razem gra. No i oczywiście, jak wam się podoba, to pamiętajcie tam o tych łapkach, komentarzach, a gdybyście chcieli zakupić, to możecie wpisać kod Scarlett podczas robienia zakupów na EA App. I cóż, oczywiście kopię gry dostarczyło EA, ja za nią bardzo dziękuję. Lecimy sobie już do przeglądu. Zaczęłam sobie od tego małego przepierzenia na ścianę. Tak do końca nie wiem, co to ma robić. Czy to ma imitować jakieś okno, czy to po prostu jakaś taka ściana ozdobna, nie wiem. Totalnie nie jest to, już widzę, mój styl, jeśli chodzi o meblowanie, ale podejrzewam, że to jest coś takiego dosyć współczesnego. Następnie mamy tutaj otomanę. Otomana widzę, że też będzie miała takie, oj, takie bardzo basic kolory. Strasznie takie... Nie lubię tego, bo wiecie, ja totalnie już mi się znudziły te zielone i te niebieskie domy, a tu widzę, że reszta jest bardzo, bardzo, bardzo taka neutralna, w sensie, no bo to jest ładne ogólnie, nie? Ten fotel w uścisku też będzie w sumie chyba ładny. Tak, no jest ładne, tylko to jest takie białe, takie... No, a te, co są kolory, to są takie już 100 razy chyba wykorzystywane przeze mnie, natomiast to, co tutaj na pewno zasługuje na wyróżnienie, to jest zrobienie materiału, czyli wiecie, że to nie jest takie super gładkie. No nie wiem, no zostawię to w tej bieli. No ta biela jest biela, ta biel jest taka bardzo, bardzo basicowa, no ale już to tak zostawimy. Tutaj taki typowy, klasyczny fotel. Może jakoś światło zmienię, będzie to lepiej widać, bo ten biały strasznie się tak, o nie wiem, może ten, na razie taki zachód słońca sobie zostawimy. No i tak, no wszystko oczywiście tutaj pasuje, nie? W tych kolorach. Jest to takie okej. A do tego mamy kolejną sofę. No bardzo, bardzo, bardzo klasyczne meble. No tak jak ma być, nowoczesne zacisze, no to jest to nowoczesne i bardzo właśnie takie klasyczne. Ta sofa wydaje mi się bardzo ładnie jest tutaj pomarszczona, tak. Zdecydowanie bardzo ładnie jest tutaj pomarszczona. No, wygląda to tak właściwie Okej, no w tej bieli naprawdę nic nie widzimy, więc pozwólcie, że ja to zrobię chyba po prostu takie niebieskie, żeby dobrze było tutaj to widoczne. Co my mamy tutaj dalej? Kanapę lniana przystań i to jest ta sama kanapa, tylko mniejsza. Daję tutaj ten niebieski słod, żebyście lepiej widzieli po prostu te meble, bo wydaje mi się, że w bieli przy tym świetle to tak trochę te faktury nie są za bardzo widoczne. Wygląda to spoko, tylko tak nie wiem, czy wy też macie takie wrażenie, jakby to był jakiś aksamitny materiał? Albo coś takiego? No nie, nie, to nie są meble w moim stylu. Strasznie nie lubię tych takich krateczek. Nie, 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 zdecydowanie. To jest to i te ryflowane takie, to się ryflowane chyba nazywa, w takie paski. Takie paski to mogę mieć tylko doniczki, ale mebli strasznie nie lubię takich. Właśnie i tej siateczki, i tego, więc w sensie wiem, że to jest bardzo modne teraz, ale to nie jest mój vibe. A to, co tutaj robi to? I dlaczego to tutaj jest? Stolik? A, to ma może rozbijać jakoś to wszystko, nie? Żeby to tak wyglądało ładnie. Pewnie tak. Pewnie to ma tak rozbijać to wszystko, całą tę przestrzeń. No i do tego mamy też taki normalniejszy stolik, nie? Tak, normalniejszy. No na pewno to, co jest fajne, to jest jakość tego drewna, no bo to drewno bardzo ładnie wygląda. Tu nie ma co mówić, naprawdę wygląda bardzo ładnie i podejrzewam, że ten zestaw bardzo wielu osobom będzie się podobać, no bo to jest takie bardzo współczesne właśnie. No tak jak nazwa wskazuje, nie? To jest to, czego gracze raczej oczekują po meblach w Simsach. No wygląda to w ogóle totalnie jak CC pobrany z internetu. No i tutaj mamy też taką większą wersję tej szafki. No to drewno jest przepiękne. No gdyby tego nie było, tej kratki! Nie lubię jej! To bym to wykorzystywała częściej. A tak to pewnie będę wykorzystywać. Nie będę pewnie jakoś tym mocno zachwycona, ale będę gdzieś tam to wrzucać, bo wykonane jest to naprawdę przepięknie. Lecimy dalej. O nie, jak można tak zrobić krzywdę monsterce? Taka odcięta, biedna w swojej... Monsterkom się tak nie robi, pamiętajcie. Monsterka płacze, jak ją tak trzymacie. Chyba że ją ukorzeniacie, no to wtedy tak, ale jak nie, to nie tniemy listków monsterki, żeby sobie robiły zawazon z kwiatami. Nie, nie wolno tak robić monsterce. Monsterka też ma swoje uczucia, pamiętajcie. Więc jeżeli jej nie ukorzeniacie, to lepiej nie. Chociaż no ona wiadomo rośnie też w wodzie. No ale powinna być w podłożu, w bigosie tak zwanym. Nie do żarcia oczywiście, Dobra. Koniec mojej rośliniarskiej <laughs> natury. Lecimy sobie dalej. Bardzo ładne są te rzeczy tutaj, które możemy sobie poustawiać na półkach. Zawsze tego brakuje bardzo mocno. Tych dupereli takich na półki, więc jak dla mnie totalnie na plus. Mamy tutaj jeszcze jakąś tacę barową. O, to też super, że się znajduje.
Chociaż, dobra, powiedzmy, że to bez alkoholu. Ja ostatnio mam coś takiego, że ja w ogóle nawet nie pamiętam, kiedy ostatni raz coś procentowego wypiłam, powiem wam szczerze. Nie pamiętam, totalnie unikam bardzo alkoholu i takich rzeczy. Jakoś tak, nope, to dla mnie jest na ten moment. Świetny dywan, świetny dywan. Ogólnie cały ten zestaw jest świetny, bo ja tak mówię, że ten granatkę, ale wiecie, jak to połączycie, naprawdę to wygląda bardzo współcześnie, bardzo ładnie. No ten słodź jest przepiękny, ten granatowy. Ten zielony też jest totalnie spoko, więc ja 100% będę to wykorzystywać, tylko tak po prostu sobie śmieję się, że ja prywatnie, nie kupiłabym sobie czegoś takiego z takim tym, ale nie ukrywam, że jestem przekonana, że ten zestaw będzie się podobać większości osób, że będzie trafiać w gusta, że no jest taki jeden z tych takich topowych, tak myślę, jeśli chodzi o kity. Tutaj mamy kolejny dywan i pewnie też jest bardzo ładny. No przecież jest bardzo ładny i w ogóle to wykonanie jest świetne tego dywanu. Podoba mi się, bardzo mi się podoba. Wykonanie tego. Tutaj mamy też, no proszę was, no ten kominek, no to 100 na 10. To nawet u Sky'a gdzieś go dam. Jestem przekonana o tym, że gdzieś Sky'owi podmienimy ten kominek i ten zestaw mebli gdzieś się pewnie pojawi, bo on jest na przykład bardzo w stylu takim, myślę, że Sky mógłby to u siebie mieć. Totalnie ta lampka jest też przepiękna. No i ta to jest dla mnie 100 na 10. To jest coś, co ja akurat <laughs> bardzo lubię, takie rzeczy. Tylko jeżeli ma fajne jeszcze swatche, dobra, ma różowy swatch, świetnie. Bo ten różowy swatch super gra sobie z tym niebieskim. Ma też oczywiście niebieski, zielony. A czy to nie ma różowych swatchy? Nie, nie ma różowych swatchy, ma tylko te. Dobra, i te kolory drewna też są spoko, bo mamy od chłodnych po takie ciepłe. Także no, zestaw jest piękny. Zestaw jest piękny, tutaj nie ma co mówić. Naprawdę bardzo ładny, bardzo estetyczny, staranny. Ta lampa sufitowa też jest świetna. Więc no myślę, że on będzie must have'em, no bo z nim zrobicie bardzo ładne salony. Wygląda po prostu jak CC. Oczywiście wiadomo, że większość osób sobie za CC takie też pobierze, ale na przykład konsolowcy będą mieć super zestaw. Także no, jak dla mnie totalnie spoko. Nie jest to mój vibe mebli, ale wiem, że można naprawdę z tego zrobić cuda i prawdopodobnie w wielu wnętrzach u mnie się to będzie pojawiać. Jeżeli oczywiście sobie o tym przypomnę. <laughs> Bo nie ukrywajmy, kolekcji już jest tyle i dodatków jest tyle, że ja też, już wam o tym nawet mówiłam, że się bardzo gubię w tym wszystkim. Lecimy sobie dalej. Ten ogród na stole, ja tego trochę nie rozumiem. Ogród na stole, dziwnie mi to brzmi, nie wiem, co miałoby mi to przekazywać, no ale jest. I tutaj mamy taką podłogę, dobra, no to ona na pewno będzie na tarasy fajna, więc to okej. I lecimy sobie dalej. O, roślinki. Roślinki, dobrze. Czyli to o to chodzi? Rośliny po prostu, które możemy na półkach położyć?
Co to jest? Z odzysku. Od nowa, rozmiar XXL. Z odzysku od nowa w wersji XXL. Zbierz wszystkich przy jednym stole na najwspanialszą biesiadę na świeżym powietrzu. Więcej miejsca równa się więcej frajdy. Dobra, to drewno jest ładne, ale... Znaczy no wiem, no z odzysku, okej, dobra. Ale to jest takie bardzo toporne dla mnie, w sensie dobrze wykonane, ale jakoś tak... Kurczę, i to jest to, znowu to jest coś, co totalnie nie jest w moim vibe'ie, ale to jest dobrze wykonane, to jest estetyczne i to też się wpisuje w trendy współcześnie, nie? Więc ta drabina taka na balkon i tutaj rośliny powinny być. No te krzesła takie... No, ale są ładnie zrobione. I to jest problem, bo jak coś mi się stylem nie podoba, ale jest ładnie zrobione, to co mam wam powiedzieć? No jest ładnie zrobione, jest. Tutaj mamy jakiś stolik do grilla. No i tutaj mamy taki grill. Spoko niby, nie? Niby spoko, no. Ten stół usunę, to zostawię sobie ten mniejszy, żeby może tutaj wstawić, żeby to jakoś tak, o, wiecie, wyglądało, nie? I tylko nie wiem, który tutaj swatch by pasował do tego. Chyba ten niebieski mi się wydaje jest do tego mniej więcej. Dobra. Co my tutaj mamy? Salonowy ziemniak. Uuu, ciekawe. Pędy drugiej szansy. Są jakieś rośliny do żarcia. Doniczka żywiołowych ziół. Odrodzone korzenie. Nie no, faktycznie, marchewka, burak. Znaczy ładnie to wyglądają te rośliny, nie? Warzywa na pokaz. Ale jazda, ale dziwna kolekcja. Jakiś kalafior? Ukochane drzewko. I to drzewko jest jak drzewko jedno, które już mamy, tylko w takiej dużo ładniejszej wersji. Ale ja bardzo lubię akurat to drzewko i później wam je pokażę. Najlepsze jajka. Kosz poszukiwacza.
No myślę, że to może bardzo ładnie mi się przydać na przykład w takich albionach wiejskich. Bo ja mam w CC mnóstwo takich rzeczy pobranych. Tutaj mamy misa najdorodniejszych plonów oraz deska do krojenia mistrzyni. No więc myślę, że na pewno będzie to bardzo się ładnie zgrywało właśnie w tych moich challenge'ach. Tutaj jest jakiś dywan. No ładnie wykonany dywan, ładnie. Ładnie wykonany. I tutaj pergola oczywiście. Dobra. I co jeszcze mamy? Grill taki. I taki grill kamień polny. Jezu, ale to na tym się da gotować? Jakość jedzenia 7, jakość jedzenia 6, umiejętności gotowania działające bez przyłącza. Można oznaczyć jako pamiątkę. Ej, jeżeli to by robiło za kuchenkę też, to by było zajebiście. <laughs> Zawahałam się, bo to takie słowo jest, wiecie. Ale jeśli by tak było, to by mi się to bardzo przydało do dziś, nie dziesięcioleci, tylko do wyzwania Albionu. To, właśnie to konkretnie. Totalnie by mi się przydało. No powiem wam tak, że no to jest ładne też, nie? To jest ładne. No nie można powiedzieć, że to nie jest ładne. Jest bardzo ładne. Tylko że... No ładne, no. <laughs> No co wam mogę powiedzieć? Naprawdę lubię kity meblowe, bo w większości są po prostu estetycznie wykonane. Jeżeli są to też kity, które robią moderzy, którzy się zajmują robieniem mebli, no to to ma swój przepiękny vibe, bo na przykład jest jeden kit meblowy, którego ja zwyczajnie nie lubię. Uważam, że jest bardzo nieładny i on się nazywa pastelowy czar. Znaczy oprócz tego krzesła, ale to wszystko widzicie, no porównajcie sobie nawet to krzesło, jego takie wykonanie i te taką, nie wiem jak to nazwać, sztuczność. O Jezus, ten regał. No, taki jest plastikowy, nie? A patrzcie tutaj, jakie to jest detaliczne, nie? To jest taki... Bo okej, jest taki styl mebli, nie? Że one też mają być plastikowe, ale to jest po prostu takie jak z początków The Sims 4, takie pierwsze meble, nie? A to, jak jest pięknie wykonane, estetycznie ładnie, no zdecydowanie dla mnie to jest lepsze pod tym względem i no gdzieś na pewno wykorzystam, myślę. No myślę, że w Albionie będzie spoko. Natomiast co mogę wam jeszcze tutaj powiedzieć odnośnie tych kitów? No ja trochę jestem nimi zmęczona, ale to myślę, że każdy wie, bo już mówiłam wielokrotnie, jest tego bardzo dużo.
No ja bym wolała, żeby faktycznie naprawiono błędy, które są aktualnie w grze, niż te kity ciągle i ciągle i ciągle i ciągle. Chociaż jest jakiś plus, nie? Że twórcy moderzy mogą sobie jakiś hajsik jeszcze zarobić dodatkowy na tej swojej pracy, no bo naprawdę robią piękne rzeczy, więc warto, żeby coś jeszcze im tam wpadło. I to chyba tyle z mojej strony. Ja wam dziękuję za oglądanie, dajcie znać, co sądzicie, która z kolekcji podoba wam się bardziej. No i widzimy się w kolejnych materiałach na kanale. Cześć!